Światła lotniska migotały jak gwiazdy w pogodną noc, ale atmosfera była daleka od świątecznej. Wicher emocji przeleciał przeze mnie, gdy ja, kapitan Jakub, spacerowałem po zatłoczonym holu, a mój ciężki mundur wojskowy przypominał mi na każdym kroku o świecie, który zostawiam za sobą. Odgłosy ciągnięcia walizek, pośpieszne rozmowy i emocjonalne pożegnania zlewały się w kakofoniczny refren, ale to wszystko wydawało się odległe. Moje serce było zakotwiczone w jednej osobie, Ani. Kiedy jej szukałem, ogarniał mnie niepokój. Ludzie przechodzili obok, niektórzy z uśmiechami, inni ze łzami w oczach, ale ja myślałam tylko o tym, co miało się wydarzyć. Odlatujący lot międzynarodowy nie był tylko podróżą. Granica między nadzieją a rozpaczą była cienka. Gdzie jesteś, Aniu? Mruknęłam do siebie, czując presję czasu przepływającą między palcami. Wreszcie wśród tłumu dostrzegłem jego twarz. Ania wyróżniała się jak promień słońca w pochmurny dzień. Jej ciemnobrązowe włosy lśniły w świetle jarzeniówek, a jasna sukienka tańczyła z ruchem powietrza. Ale było coś w jego oczach, smutny błysk, który złamał mi serce. Podszedłem, próbując zapanować nad burzą emocji, która się we mnie zbierała. Była otoczona rodziną, a każda z nich próbowała ją w jakiś sposób pocieszyć. Wszystko będzie dobrze, kochanie, powiedziała matka, mocno ją obejmując. Będziesz pamiętał wszystkie dobre rzeczy, których tu doświadczyliśmy. Ania zmusiła się do uśmiechu, ale kiedy na mnie spojrzała, zobaczyłam, że maska zaczyna pękać. Dręczyła ją niepewność przyszłości, a ja chciałem być kotwicą, która ją trzyma. Aniu! Zawołałam, starając się, żeby mój głos brzmiał spokojnie. Kiedy się odwróciła, wyraz jej twarzy na chwilę się rozjaśnił, ale wkrótce powrócił do zmartwionego wyrazu. Jakubie, powiedział drżącym głosem. Ja nie wiem, czy jestem na to gotowy. Rozumiem, odpowiedziałem, podchodząc bliżej. Ale musisz iść, prawda? To wyjątkowa szansa. Próbowałem ukryć swoje cierpienie, ale prawda była taka, że nie chciałem, żeby odeszła. Ciężar twojego odejścia był jak kotwica w mojej piersi. Wiem, ale co jeśli nie wrócę? Wyraz jej oczu wyrażał desperację, a ja tak bardzo chciałem móc obiecać, że wszystko będzie dobrze. Ale rzeczywistość wojny była już na wyciągnięcie ręki, a obietnice często rozsypały się w pył. Wrócisz, zapewniłem, ale niepewność w moim głosie była głośniejsza niż jakiekolwiek słowa. Będę tutaj i będę czekał. Zawsze.
Uśmiechnęła się, ale zrozumiałem, że to próba przekonania samej siebie, nie mnie. Kiedy w końcu się przytuliliśmy, świat wokół nas zdawał się znikać. Poczułem ciepło jej ciała na swoim i przez chwilę wszystko wydawało się w porządku. Jednak w miarę upływu sekund ból rozłąki stawał się nie do zniesienia. To było tak, jakby czas grał przeciwko nam. Jakubie, zaczęła, a jej słowa były łamanym szeptem. Obiecuję, że, ale już nie słyszałem. W przypływie emocji łzy zaczęły spływać mi po twarzy. Aniu, proszę, nie wchodź na pokład. Nie rób tego. Patrzyła na mnie z mieszaniną miłości i zmieszania. Muszę iść. To ważne. Dla nas wszystkich. Kropka.
Co z nami?
I co się z nami stanie? Ból w moim głosie odbił się echem w holu, a ludzie wokół nas zaczęli nas obserwować. Nie obchodziło mnie to. Liczyła się ona. Proszę, nie zostawiaj mnie w ten sposób. Nie zostawiaj mnie bez ciebie. Ogarnęła mnie desperacja, więc uściskałem ją mocno, jakby to mogło powstrzymać ją przed odejściem. Emocje nasiliły się, a otaczający nas świat stał się niewyraźną mgłą. W tym momencie chciałem tylko, żeby wiedziała, jak bardzo ją kocham i jak nie do zniesienia była myśl o jej utracie. Krzyk odbił się echem w holu lotniska, przeszywający i pełen rozpaczy. Nie pozwól jej wejść na pokład samolotu. Rozejrzałem się, na każdej twarzy widać było to samo zmieszanie, które ja czułem. Niektórzy ludzie zatrzymywali się i patrzyli na mnie, jakbym spowodował ten nagły wybuch paniki. Ania, która wcześniej wydawała się promienna, teraz była sparaliżowana, jej oczy przeszukiwały moje w wirze emocji. Mój Boże, Jakub, co się dzieje? Głos mu się zatrząsł, a w oczach pojawił się niepokój. Chciałem ją ponownie przytulić, ale ciężar sytuacji nie pozwolił mi się ruszyć. Adrenalina pulsowała w moich żyłach i wiedziałam, że muszę działać szybko. Aniu, słuchaj. Powiedziałam, starając się, żeby mój głos brzmiał spokojnie. Lot, jest informacja, że jest monitorowany. Twoje życie może być w niebezpieczeństwie. Cisza zawisła między nami, jakby świat wokół nas się zatrzymał. Rzeczywistość otaczającej nas wojny, która podczas wspólnych chwil wydawała się odległa, teraz stała się namacalna i groźna. Zaskoczeni pracownicy lotniska zaczęli się do nas zbliżać. Wśród nich wyróżniał się jeden z pracowników, Marek. Wyglądał na zdeterminowanego, jego wzrok był utkwiony we mnie. Kapitanie, co pan o tym wie? Jego głos był niski, ale pilność była wyraźna. Ja słyszałem plotki, Marek. Ktoś mi powiedział, że ten lot jest na celowniku powstańców. Mogą próbować porwać pasażerów.
Z każdym słowem narastało we mnie zdenerwowanie. To, czego najbardziej się obawiałam, wkrótce się spełniło. Marek zmarszczył brwi, a troska zamieniła się w działanie. Musimy się temu natychmiast przyjrzeć. Porozmawiam z zespołem do spraw bezpieczeństwa. Spojrzał na Anię, która była obok mnie, a na jej twarzy pojawił się strach pomdrugeszany ze zmieszaniem. Powinieneś zostać tutaj, z dala od wejścia na pokład. Jakubie, ja nie rozumiem, powiedziała Ania głosem ledwie słyszalnym szeptem. Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej? Myślałam, że pomogę, aby coś zmienić. Wiem, Aniu, ale to nie czas na dyskusję na ten temat. Musisz mnie wysłuchać. Trzymaj się blisko mnie, proszę. Napięcie rosło i czułam ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Jeśli coś ci się stanie, nie opuszczę cię, Jakubie. Ujęła mnie za rękę, jej zimne palce splotły się z moimi, próbując dodać mi odwagi. Razem przez to przejdziemy. Marek odszedł, wzywając pozostałych członków zespołu do zebrania. W hali zaczęło się poruszać, pasażerowie patrzyli na nas z zaciekawieniem i strachem. Poczułem, jak niepokój rozprzestrzenia się jak gęsta mgła. Potrzebujemy więcej informacji i to szybko, powiedział Marek, zwracając się do zespołu. Sprawdź systemy bezpieczeństwa, wszystko, co możesz. Nie możemy pozwolić, aby coś stało się temu lotowi. Ania spojrzała na mnie, w jej oczach można było wyczuć desperację. Jakub, a co jeśli naprawdę przyjdą po mnie? Co mam zrobić? Ukryjesz się, jeśli zajdzie taka potrzeba. Nie pozwolę ci opuścić tego lobby, nie wtedy, gdy istnieje niebezpieczeństwo. Znajdziemy wyjście. Słowa wyszły ze mnie z większą pewnością, niż faktycznie czułem. Najbardziej chciałem móc chronić Anię, ale wiedziałem też, że potrzebuję prawdy, która kryje się za tym wszystkim. Gdy Marek i pozostali odeszli, przyciągnąłem Anię bliżej, próbując zatopić się w jej oczach. Proszę, uwierz mi, wyjdziemy z tego. Nie mogę cię stracić. Skinęła głową, ale w jej spojrzeniu wciąż tańczyła niepewność. Jakub, chcę po prostu postąpić właściwie. Nigdy nie chciałem, żeby to nas rozdzieliło. Hol zamienił się w wir emocji i niepewności. Wiedziałem, że czas ucieka i trzeba podjąć decyzję. Nasza wzajemna miłość zostanie wystawiona na próbę w sposób, jakiego sobie nie wyobrażaliśmy, a ja miałem właśnie odkryć, jak daleko jestem skłonny się posunąć, aby zapewnić jej bezpieczeństwo. W holu lotniska zawrzało. Fluorescencyjne światło oświetlało mój mundur, ale ledwo czułem chłód metalu na skórze. Obok mnie Ania była blada, a jej oczy błyszczały mieszaniną miłości i strachu. Świat wokół nas zdawał się wirować, ale jedyne, na czym mogłem się skupić, to ona. Byłem uwięziony w koszmarze, serce biło mi jak szalone w klatce piersiowej, a adrenalina płynęła w moich żyłach. Marek, musisz zrozumieć, nie mogę cię wpuścić na pokład, błagałem drżącym głosem. Ona jest w niebezpieczeństwie. Słyszałeś, co powiedziałem? Marek, pracownik lotniska, patrzył na mnie zmartwionym wzrokiem. Zawsze był lojalnym przyjacielem, ale w tym momencie musiał być kimś więcej. Jakub, wiem, że sytuacja jest napięta, ale zanim podejmiemy jakiekolwiek działania, potrzebujemy dowodu. Nie możemy wywoływać niepotrzebnej paniki. Dowód! Prawie krzyknąłem. Czuję to, Marek. Nie możemy ryzykować. Ania, ona nie wie, co się dzieje. Zawahał się, patrząc na Anię, która starała się zachować spokój, choć jej palce były mocno splecione z moimi. Ania, powiedział, zwracając się do niej. Jesteś pewien, że chcesz wejść na pokład? To, co Jakub mówi, jest poważne. Ja muszę iść, odpowiedziała drżącym głosem. Moja rodzina, liczą na mnie. Nie mogę ich zostawić. Determinacja w jego oczach zraniła mnie jak nóż. Chciałem krzyczeć, błagać, żeby została, ale waga jej decyzji była ogromna. Aniu, proszę, powiedziałam niemal błagalnie. Nie mogę. Nie mogę sobie wyobrazić świata bez ciebie. Jakub, wiesz, że muszę to zrobić, odpowiedziała, ale smutek w jej głosie był wyczuwalny. Obiecaj, że będziesz o siebie dbał. Obiecaj, że będziesz na mnie czekać. Obiecuję, wymamrotałem, chociaż wiedziałem, że ta obietnica może zostać złamana w jednej chwili. Niepewność mnie trawiła, a myśl o jej utracie była nie do zniesienia. W tym momencie otoczenie wokół nas uspokoiło się, jakby czas się zatrzymał. Marek poruszył się niespokojnie, patrząc w stronę sterowni. Musimy działać szybko, powiedział, a jego wyraz twarzy zmienił się z troski na determinację. Sprawdzę sytuację. Zostań tutaj. Odszedł szybko, a ja odwróciłem się do Ani i ujęłem jej twarz w dłonie. Spójrz na mnie, zapytałem. Musisz słuchać, co mówię. To nie jest bezpieczne. Nie możesz wejść na pokład.
Nie teraz.
Wzięła głęboki oddech, nie odrywając wzroku. Nie mogę opuścić rodziny. Oni mnie potrzebują. Nie opuszczę ich. Ale co, jeśli nie wrócisz? Pytanie zabrzmiało mocniej, niż zamierzałem, ale prawda była taka, że zdominował mnie strach. A co jeśli coś ci się stanie? Nie mogę z tym żyć.
Więc kochaj mnie, póki tu jestem, odpowiedziała, a łza spłynęła jej po policzku. Obiecaj, że będziesz mnie kochać bez względu na wszystko. Przyciągnąłem ją bliżej, czując jej ciepło na sobie. Zawsze będę cię kochać, Aniu. To się nigdy nie zmieni. Na chwilę zapadła między nami cisza, a ja zamknęłam oczy, próbując zasłonić otaczający nas świat. Kiedy je ponownie otworzyłem, zobaczyłem biegnącego Marka z bladą twarzą.
Jakub!
Mamy problem, zawołał drżącym głosem. Jaki problem? Zapytałem z bijącym sercem. Lot został oznaczony flagą. Istnieje realne zagrożenie. Świat wokół nas zdawał się rozpadać. Musimy działać teraz. Nie możemy pozwolić jej wejść na pokład.
Ania!
Krzyknąłem, patrząc na nią, która była sparaliżowana, nie wiedząc, co robić. Nie możesz wejść na pokład. To pułapka. Ogarnęła mnie desperacja, więc przyciągnąłem ją bliżej. Spojrzała na mnie oczami pełnymi zmieszania i strachu. Jakubie, co się dzieje? Co mówisz? Są ludzie, którzy chcą cię porwać. Musimy się stąd wydostać, powiedziałem niemal błagalnym głosem. Nie było już czasu na słodkie słowa. Rzeczywistość była brutalna i okrutna, a ja musiałam ją chronić. Nie mogę go zostawić, odpowiedziała Ania niskim głosem. Musisz iść, Aniu. Znajdę na to sposób, powiedziałam, a w moim głosie nasiliła się pilność. Proszę mi zaufać. Zawahała się, ale widziałem determinację w jej oczach. Nasza wzajemna miłość była silna, ale ten moment wystawił naszą odwagę na próbę w sposób, jakiego sobie nie wyobrażaliśmy. Wiedziałem, że nadszedł czas, aby działać. Serce biło mi jak szalone w piersi, gdy patrzyłam, jak ochroniarze zbliżają się do Ani. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne, jak nić, która zaraz się zerwie. Tłum wokół nas zaczął szemrać i czułem, jak zaciekawione i zaniepokojone spojrzenia zwracały się w naszą stronę. Pochłonęła mnie desperacja. Nie mogłem pozwolić jej wejść na pokład. Nie mogłem.
Aniu!
Krzyknęłam, a głos załamał się pośród chaosu. Odwróciła się i nasze spojrzenia się spotkały. Błysk w jej oczach, który kiedyś napełniał mnie nadzieją, został teraz przyćmiony wątpliwościami i strachem. Nie możesz iść. Nadchodzą. Jakubie, proszę, muszę już iść. Moja rodzina, oni mnie potrzebują, odpowiedziała udręczona, ale zdeterminowana. Jej wyraz twarzy przeciął mnie jak nóż. Jak mogłem ją przekonać, żeby została, skoro jej powody były tak szlachetne? To nie jest bezpieczne. Słyszałem. Monitorują lot. Aniu, nie rozumiesz.
Głos był głośniejszy niż planowałem, przyciągając jeszcze więcej uwagi. Widziałem zbliżającego się Marka z pilną miną. Jakuba, jestem pielęgniarką. Moim obowiązkiem jest pomagać potrzebującym, powiedziała Ania z emocjami w głosie. A jeśli nie pójdę, co się stanie, jeśli coś się stanie? Nie mogę sobie teraz pozwolić na bycie egoistą. Ale prawda była taka, że mój egoizm wziął górę. A co jeśli nie wrócisz? A co jeśli coś ci się stanie? Nie mogę z tym żyć. Rozpacz odbijała się echem w każdym słowie. Moje ciało trzęsło się od intensywności moich uczuć. Marek podszedł do mnie, dysząc. Jakub, musimy działać szybko. Ochrona lotniska jest w drodze, ale nie mamy dużo czasu. Musimy ją przekonać, żeby nie wchodziła na pokład. Nie pozwolą jej odejść, Marek. Zobaczyłem zbliżających się ochroniarzy. Musimy coś teraz zrobić. Prawie wpadłam w panikę. Myśl, że Ania odchodzi, nie będąc w stanie jej chronić, była nie do zniesienia. Ochroniarze podeszli bliżej i usłyszałem, jak jeden z nich mówi: Proszę pani, musimy oddalić się od bramki wejściowej. Napięcie wzrosło, a pasażerowie zaczęli niespokojnie szemrać. Głosy mieszały się ze sobą w morzu pytań i niepewności, a ja czułem się coraz bardziej uwięziony.
Aniu, zostaw mnie.
Nie wsiadaj, błagałam, mocno trzymając go za ręce. Nie mogę cię stracić. Zawahała się, wątpliwości malowały się na jej twarzy z niepokojem. Jakubie, ja nie wiem, co robić. Jeśli nie odejdę, wszystko, co budowaliśmy, może się rozpaść. A co jeśli nie wrócisz? To nie będzie zwycięstwo. Jedyną rzeczą, która się dla mnie liczy, jest bycie z tobą. Poczułam napływające łzy, ale nie chciałam okazywać słabości. Jej spojrzenie, tak mocne, a jednocześnie tak bezbronne, sprawiło, że poczułem się bezsilny. W końcu ochroniarze podeszli i jeden z nich z poważną miną powiedział: Proszę pana, potrzebujemy, aby pańska dziewczyna odsunęła się od bramy. To kwestia bezpieczeństwa.
Nie!
Nie pozwól jej wejść na pokład. Krzyknęłam, a mój głos odbił się echem po holu. Nastąpił chaos, gdy pasażerowie zaczęli zastanawiać się, co się dzieje. Wiedziałem, że muszę działać, ale co mogłem zrobić? W tym momencie na lotnisko wdarła się fala uzbrojonych mężczyzn. Wydawało się, że czas się zatrzymał, gdy rzeczywistość wokół mnie się rozpadła. Rozległy się krzyki, a tłum wpadł w panikę. Scena zamieniła się w plątaninę ciał i widziałem, jak Ania została odciągnięta, a jej oczy rozszerzyły się z przerażenia.
Aniu!
Rzuciłem się w jego stronę, ale chaos wziął górę i adrenalina zmusiła mnie do ucieczki. Co się działo? To był koszmar, w który nie mogłem uwierzyć. Życie Ani było zagrożone, a ja nie miałem zamiaru pozwolić jej odejść. Zostań ze mną! Krzyknęłam, próbując przecisnąć się przez spanikowany tłum. Świat wokół mnie stał się rozmazany i jedyne, o czym mogłem myśleć, to ona. Odgłosy wystrzałów zaczęły się odbijać echem i wiedziałem, że sytuacja stanie się jeszcze bardziej skomplikowana. Rozpoczęła się walka o przetrwanie, a ja byłem gotowy zrobić wszystko, aby chronić kobietę, którą kochałem. Chaos rozprzestrzeniał się niczym pożar. Odgłos wystrzałów rozniósł się echem po holu lotniska. Makabryczna symfonia przecięła napięte powietrze. Byłem sparaliżowany. Instynkty mojego żołnierza kolidowały z paniką ogarniającą tłum. Pośród krzyków i niekontrolowanego biegu zobaczyłam przed sobą Anię. Jej spojrzenie, będące mieszaniną przerażenia i zamętu, złamało mi serce. Nie, nie mogłem pozwolić, żeby ją za to złapali. Ania, zostań za mną! Krzyknąłem, poruszając się szybko, aby znaleźć się między nią a kierunkiem strzałów. Odgłos kul odbijających się od ścian sprawił, że wszystko stało się bardziej realne, bardziej przerażające. Poczułam, jak bije mi serce, ale nie mogłam sobie pozwolić na okazanie słabości.
Zaufaj mi.
Zawahała się przez sekundę, ale potem skinęła głową, a w jej szerokich, przestraszonych oczach odbijało się fluorescencyjne światło lotniska. Jakubie, co się dzieje? Głos jej się trząsł, a ja chciałam móc odpowiedzieć, dodać jej otuchy, ale jedyne, co mogłam zrobić, to nie odrywać wzroku od wejścia i mieć nadzieję, że ochrona lotniska przybędzie na czas. Pasażerowie byli zrozpaczeni, niektórzy rzucali się na ziemię, inni uciekali w dowolne miejsce, które wydawało się bezpieczne. Desperacja wisiała w powietrzu i wiedziałam, że muszę działać.
Marku.
Zadzwoniłem, próbując odnaleźć przyjaciela w zamieszaniu. Był jednym z pracowników lotniska i miał dobre kontakty z lokalnymi służbami bezpieczeństwa. Musiał wiedzieć, co się dzieje. Jestem tutaj, Jakubie. Pojawił się obok mnie, próbując zachować spokój, ale jego twarz była blada, a oczy szeroko otwarte. Udało mi się zaalarmować policję, ale są w drodze. Nie wiem, ile to zajmie. Musimy chronić Anię, powiedziałem, patrząc na nią. Nie mogą jej dopaść. Widziałeś, kim są napastnicy?
Nie, nie widziałem, ale wydaje się, że przybyli tu w jakimś konkretnym celu, odpowiedział Marek niskim i nerwowym głosem. Myślę, że powietrze przeciął nowy strzał, a ja szybko spojrzałem na Anię, która była blada jak płótno. Musisz stąd wyjść, Aniu. Teraz. Nie wiedziałem, czy to, co mówię, jest rozsądne, ale myśl o pozostawieniu jej tam, narażonej na niebezpieczeństwo, napełniła mnie niepokojem. Jakub, nie mogę cię zostawić. Potrząsnęła głową, a w jej oczach dostrzegłem determinację. Jeśli zostaniesz, ja zostanę. Nie opuszczę cię. To nie jest wybór, Aniu. Powiedziałem, a frustracja wzięła górę. Musisz iść. Nie mogę cię stracić. Nie teraz. Moje serce biło z każdym słowem, a myśl o jej utracie była nie do zniesienia. Wtedy zauważyłem ruch na skraju holu. Zbliżał się jeden z napastników, a ja nie miałem już czasu. Aniu, idź. Teraz. Krzyknąłem, odpychając ją lekko do tyłu. Biegnij do wyjścia. Powstrzymam ich. Zawahała się, ale wyraz mojej twarzy musiał mówić głośniej niż jakiekolwiek słowa. Wrócę, Jakubie. Obiecuję. Z tymi słowami odwróciła się i zaczęła biec w stronę wyjścia. Ale to, co wydawało mi się zwykłą ewakuacją, wkrótce zamieniło się w koszmar. Pośród zamieszania zobaczyłem Marka próbującego porozumieć się z kimś przez radio, a jego desperacki wyraz twarzy zdradzał, że sytuacja się pogarsza. Chaos nasilił się, a adrenalina krążyła w moich żyłach. Jakub, potrzebny nam plan. Krzyknął, ale ja bardziej martwiłem się o Anię. Ostatni obraz jej biegu w kierunku wyjścia wyrył się w mojej pamięci i uderzyła mnie fala rozpaczy. Nie mogłem zostawić jej samej. Potem wszystko stało się rozmazane. Poruszałem się, próbując blokować nadlatujące w naszą stronę kule, skupiając się wyłącznie na ochronie otaczających mnie osób, zwłaszcza Ani. Adrenalina mnie napędzała, ale z każdą mijającą sekundą poczucie uciekającego czasu narastało. Kryzys jeszcze się nie skończył i wiedziałam, że muszę jakoś znaleźć sposób, aby zapewnić Ani bezpieczeństwo i ujawnić, co się naprawdę dzieje. Miłość do niej była jedyną rzeczą, która trzymała mnie przy życiu, nawet gdy wydawało się, że wszystko wokół mnie się rozpada. Zamieszanie na lotnisku było ogłuszające. Krzyki, strzały i odgłosy paniki roznosiły się niekończącym się echem.
Ja, Jakub, nie myślałem o niczym innym jak tylko o Ani. Ostatni raz, kiedy ją widziałem, była ciągnięta przez zakapturzonego mężczyznę, którego oczy były pełne strachu i niepewności. Kiedy biegłem, świat wokół mnie zniknął, a moje serce biło jak bęben podczas parady wojennej.
Nie! Puść ją!
Krzyknęłam, a mój głos zaginął w chaosie. Mężczyzna nie oglądał się za siebie, a jego siła była przytłaczająca. Wiedziałem, że muszę do nich dotrzeć, zanim będzie za późno. Unikałem przerażonych ludzi, starając się zachować koncentrację. Korytarz wydawał się nie mieć końca, a nadzieja słabła z każdym krokiem. Proszę, Aniu, zaczekaj. Pomyślałem, a moje ciało poruszało się jak automat, napędzane jedynie desperacją. W końcu dotarłem do drzwi na końcu korytarza, przez szczeliny uciekało zimne, wilgotne powietrze. Pchałem go z całych sił i ku mojemu zdziwieniu znalazłem odosobniony obszar, niewielkie złoże. I tam, w bladym świetle, zobaczyłam zakapturzonego mężczyznę trzymającego Anię, obejmując ją ramieniem za szyję. Jej oczy były szeroko otwarte, a wyraz przerażenia, jaki na mnie patrzyła, przeciął moje serce niczym nóż.
Puść ją!
Zażądałem, a mój głos drżał od gniewu i strachu. Mężczyzna odwrócił się powoli i rozpoznałem zły uśmiech, który pojawił się na jego twarzy. To był Piotr, wieloletni przyjaciel, z którym walczyłem ramię w ramię. Jego zdrada uderzyła mnie jak cios w brzuch. Jakubie, co za niespodzianka! Roześmiał się, ale w jego oczach nie było humoru. Powinieneś wiedzieć, że lojalność jest sprawą względną w czasie wojny. Czego chcesz, Piotrze? Zapytałem, próbując zachować spokój, gdy adrenalina płynęła w moich żyłach.
Puść ją!
To nie ma z nią nic wspólnego. Ach, ale jest, moja droga. Ania jest kluczem do demontażu wszystkiego, co budujemy. Pielęgniarka? Nie, Jakubie, ona jest kimś znacznie więcej. Spojrzałem na Anię, szukając w jej oczach wskazówki, odpowiedzi. Wyglądała na bardzo silną, ale widziałem, że była przerażona. Aniu, wszystko w porządku? Zapytałam, próbując zignorować dreszcz, który przebiegł mi po plecach. Jakubie, ja... Zaczęła, ale Piotr jej przerwał.
Cisza!
Nie martw się, kochanie. Wkrótce będziesz w bezpieczniejszym miejscu. Bezpieczna! Krzyknąłem, z rosnącym oburzeniem. Mylisz się, Piotrze. Nie wiesz, co robisz. A ty? Myślałeś, że możesz chronić kobietę, którą kochasz. Przerwał, jakby dobrze się bawił.
Nie masz pojęcia, co się tu naprawdę dzieje. Ania jest tu z wyboru. Szok uderzył mnie jak błyskawica. Patrzyłem na Anię, czekając, aż zaprzeczy, powie, że to kłamstwo. Ale jego spojrzenie było takie poważne, takie zdeterminowane. Jakubie, ja jestem w to zamieszany. W końcu przemówiła, mimo strachu, jej głos był stanowczy. Jestem częścią ruchu oporu. Moje wejście na pokład, to wszystko, było planem rozbicia operacji powstańczej.
Co?
Niedowierzanie mnie ogarnęło. Elementy układanki zaczęły układać się na swoim miejscu, ale nie chciałam w to wierzyć. Nie mogłem ci powiedzieć, Jakubie. To było zbyt niebezpieczne. Jej spojrzenie było intensywne, pełne determinacji, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem. Teraz musisz mi zaufać. Ufam ci, ale to nie znaczy, że pozwolę ci ją zabrać. Krzyknąłem do Piotra, który wydawał się rozbawiony całą sytuacją. Oj, nie rozumiesz, Jakubie. Jeśli wypuszczę Anię, wszystko będzie stracone. Patrzył na nią z okrutną satysfakcją. I ty też będziesz celem. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne i wiedziałem, że muszę działać. Ania była w niebezpieczeństwie nie tylko z powodu Piotra, ale z powodu tego, co reprezentowała. Potem, w chwili jasności, zdałem sobie sprawę, że walka nie dotyczyła tylko jej życia, ale prawdy i wolności, których oboje pragnęliśmy. Puść ją teraz, a przysięgam, że nie będę cię gonić. Krzyczałem, próbując odwołać się do jakiegokolwiek śladu człowieczeństwa, jaki mógłby jeszcze istnieć w Piotrze. Jak myślisz, co to da? Roześmiał się, ale w jego głosie można było wyczuć wahanie. Napięcie było nie do zniesienia i wiedziałam, że czas ucieka. Ania spojrzała na mnie i w tym momencie miłość, którą czuliśmy, stała się jedyną bronią, jaką mieliśmy.